Co naprawdę myślą o Bidenie pracownicy Białego Domu oraz ludzie, którzy są bezpośrednio w jego otoczeniu. Dzisiaj będzie między innymi na ten temat. Będzie kolejny materiał, który został przygotowany przez James'a O'Keefe'a. Przypomnę, że James O'Keefe to pan, który założył projekt Veritas. Następnie z tego projektu Veritas został, by, został zmuszony do odejścia z projektu Veritas, można powiedzieć, a następnie założył swoją nową organizację pod nazwą O M G, czyli O'Keefe Media Group. W O M G jako reporter albo on, albo ludzie, którzy pracują dla O'Keefe Media Group, przedstawiają różnego rodzaju historie, które zostały nagrane z ukrycia i w tym wypadku miało miejsce coś podobnego. Otóż urzędnik Białego Domu, nagrywany przez ukrytą kamerę James'a O'Keefe'a, przyznał, że Joe Biden zdecydowanie spowolnił. James O'Keefe nagrał analityka polityki cyberbezpieczeństwa, który jest również urzędnikiem do spraw zagranicznych w Białym Domu. Jest to nagranie między Jamesem O'Keefe'em a panem o imieniu Charlie Krager. Miało to miejsce w restauracji w Waszyngtonie. Z nagrania wynika, że Kamala Harris pozostaje kandydatką Joe Bidena na kandydaturę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jeżeli chodzi oczywiście o wiceprezydenta, dlatego że po prostu ten pan, Charlie Krager, uważa, że nie będą mogli jej wyeliminować, ponieważ ym, cała kultura ruchu woke jest taka, że jeżeli ktoś jest czarnoskóry, jeżeli jest to kobieta, to już na pewno będzie to bardzo niesmaczne, jeżeli takiej osobie będzie się rzucać kłody pod nogi. Dlatego jak najbardziej, jeżeli chodzi o Kamalę Harris, to będzie znajdować się na tej a, karcie do głosowania. Oczywiście, jeżeli do wyborów w ogóle dojdzie. James O'Keefe tutaj mówił, że Charlie Krager nie tylko go nie rozpoznał, ale nawet śpiewał wszystko jak ptak. Charlie Krager omawia w materiale swoje obawy dotyczące zdrowia psychicznego Joe Bidena, po czym dodaje: myślę, że muszą się pozbyć albo jego, albo jej, czyli Kamali Harris.
Na pytanie James'a O'Keefe'a, czy Biden zostanie kandydatem, Krieger odpowiedział: tak, ale Kamala Harris będzie kandydatką na wiceprezydenta. Toczyła się debata na temat usunięcia jej z mandatu, powiedział Charlie, ale niestety tak się nie stało. Analityk szczegółowo opisuje także interakcję z ówczesną pierwszą damą Michelle Obamą, czy też może z Michaelem Obamą, gdy ten pan był stażystą w Białym Domu w dwa tysiące jedenastym roku. Powiedział, że miał spotkanie z Michelle Obamą, kiedy był stażystą i ktoś, ktoś zapytał Michelle Obamę, czy będziesz kiedyś ubiegać się o urząd, na co ona odpowiedziała, że nie będzie się ubiegać o urząd. A na końcu relacji tego wideo tutaj widać moment, w którym O'Keefe zdjął okulary i ujawnił swoją tożsamość. To było bardzo ciekawe, dlatego że um, właściwie James O'Keefe, jeżeli chodzi o swoją twarz, to nie zrobił tutaj żadnych drastycznych zmian, tylko założył okulary, w których była wmontowana kamerka. No ale widocznie pan, który pracuje w cyberbezpieczeństwie w administracji Bidena, absolutnie nie widział nic podejrzanego, nic, nawet nie rozpoznał James'a O'Keefe'a i jak ptak wyśpiewał wszystkie myśli, które przechodziły mu przez głowę, jeżeli chodzi o to, co myśli na temat Joe Bidena. Także to był ostatni materiał James'a O'Keefe'a. A ja jeszcze chciałam przypomnieć, że w przyszłym tygodniu, a dokładnie dnia ósmego lutego, będzie miała miejsce bardzo ważna sprawa w Sądzie Najwyższym. Chodzi oczywiście o sprawę, która dotyczy Donalda Trumpa, ponieważ Donald Trump, jeżeli chodzi o usunięcie go z kart do głosowania w stanie Colorado, odwołał się od tej decyzji i ta sprawa została przejęta przez Najwyższy Sąd Stanów Zjednoczonych. I jeżeli chodzi o rozpatrzenie tej sprawy, to właśnie w dniu ósmego lutego odbędzie się ta sprawa, będzie ta sprawa rozpatrzona. I po raz kolejny chciałam przypomnieć, wiem, że się mogę powtarzać, że to jest ta sama sprawa, do której ponad trzy tysiące Amerykanów dopisało się, dopisało swoje imię i nazwisko. Jeżeli chodzi o taki specjalny raport, to się nazywa Amicus Brief, czyli raport Amicusa, ra-, raport przyjaciela sądu. Ja na ten temat mówiłam szczegółowo kilka tygodni temu. W każdym bądź razie przygotujmy się na dosyć burzliwy tydzień, zwłaszcza we czwartek. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Do następnego razu.